Hello guys! Słuchajcie, całymi dniami siedzę i nagrywam. Zobaczcie, nagrywam na siódmego maja, jest dopiero dwudziestego dziewiątego kwietnia. Mam cel nagrać trzy filmiki dziennie, żeby wszystko dobrze wstawić, ale już mi się w oczach dwoi, troi, bo ciągle tylko komputer, napisy jakieś, ale i tak to lubię, szczególnie z waszą klasą. <laughs> Okej, no to tyle śmiechu na początek. Dzisiaj będziemy mówić sobie o weekendzie. Słuchajcie, zbliża się mega wielki weekend. To znaczy dlatego, że dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego kwietnia, a wy to dopiero dostaniecie w maju. Ale i tak będzie się zbliżał weekend. So, first open your mint books on page seventy-two. <coughs> Boże, <coughs> się uduszę. My weekend. I słuchajcie. Mamy do poznania dzisiaj tylko coś popsułem. Ok. Cztery wyrażenia, takie, które na pewno wiecie, co oznaczają. Read a book, czytać książkę. Call grandma, dzwonić do babci. Do homework, odrabiać pracę domową. Play the piano, grać na pianinie. To są takie króciutkie, <clears throat> więc słuchajcie, najpierw posłuchajmy i powtórzmy, później posłuchajmy jednym ciągiem. Let's do it.
Read a book.
Read a book.
Call Grandma.
Call grandma.
Do homework.
Do homework.
Play the piano.
Play the piano. Oh, sorry, it's not this, this.
Unit six, Lesson three. Dictionary. Listen and repeat. Read a book.
Read a book.
Call Grandma.
Call grandma.
Do homework.
Do homework.
Play the piano.
Play the piano. Okay, and now exercise number one. Listen, point, and read. <clears throat> Ok, więc mamy po prostu pokazywać, co oni czytają, a potem sami spróbować przeczytać. Przetłumaczymy też sobie. Najpierw posłuchajcie.
<coughs>
Unit six, Lesson three. one. Listen, point and read.
What do you do at the weekend?
At the weekend, I do my homework with Mum.
Do you watch T V?
No, I don't. I play computer games.
Mm.
My brother and Dad play with me. I've got eighteen computer games. At the weekend, I call my grandma too.
Do you read books?
Yes, I do. I read books with my brother. I've got twenty books in my bedroom. My mum and dad have got lots of books too. We like books.
And I play the piano every day.
Okay. What do you do at the weekend? Co robisz w weekend? At the weekend I do my homework with mom. W weekend odrabiam pracę domową z mamą. Do you watch T V? No, I don't. I play computer games. Czy oglądasz telewizję? Nie, nie oglądam. Ja gram w gry komputerowe. I call my grandma. Ja dzwonię do babci. Do you read books? Czy czytasz książki? Yes, I do. I read books with my brother. Tak, czytam. Czytam książki z moim bratem. I play the piano every day. Gram na pianinie codziennie. Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, nie wiem, czy wam mówiłem, bo y, Dagmara właśnie, Dagmara, Boże, y, Nikola zrobiła tą fajną prezentację, y, jeżeli chodzi o ubrania, ale też Maciek zrobił fantastyczną, więc naprawdę jestem, słuchajcie, mega z was dumny. Y, w ogóle <clears throat> dostałem też od Oliwiera różne rzeczy, z tego co pamiętam. Więc czekam jeszcze na wasze prace klasowe, słuchajcie. Mam nadzieję, że pójdą przecudnie, bo same dobre oceny mogłyby być. Ok, so look and read. Exercise number two. Spróbujmy. Na podstawie obrazków trzeba spróbować przeczytać, co tam się kryje. My name is Harry. At the weekend I watch T V and I play the piano in the living room.
I do my homework in my bedroom. I call grandma too. I read a book and I, piszę do przyjaciół albo do przyjaciela, text a friend every day. Czy zgadłem znaczenie obrazków, jak myślicie? Watch T V, play the piano, do homework, call grandma, read a book, text a friend. No pięknie, cudownie, słuchajcie, no magia. Okay, and now exercise number three. Listen, point and sing. Słuchajcie, mamy posłuchać najpierw piosenki, spróbować ją zaśpiewać. Pamiętajcie, że wszystkie teksty piosenek znajdują się na stronie sto trzy, nie, sorry, sto czternaście. Mhm, to jest Unit six, My Bike, I do a lot every day. sto dwadzieścia dwa? Nie wiem. Nie. Na stronie sto piętnastej. Tam jest Unit six i tam jest ta właśnie piosenka, która zaraz będzie. So listen, try to sing. Możecie spróbować śpiewać. One tam się słowa powtarzają, więc ona nie jest trudna.
Unit six, Lesson three. three. Listen, point and sing. I do a lot of things every day, every day. I do a lot of things every day. Do you do them too? Do you text your friend every day?
Yes, I do. Yes, I do.
Do you ride your bike every day?
No, I don't. No, I don't.
I do a lot of things every day, every day. I do a lot of things every day. Do you do them too? Do you do your homework every day?
Yes, I do. Yes, I do.
Do you read a book every day?
No, I don't. No, I don't.
I do a lot of things at the weekend, at the weekend. I do a lot of things at the weekend. Do you do them too? Do you call your grandma at the weekend?
Yes, I do. Yes, I do.
Do you watch T V at the weekend?
No, I don't.
No, I don't. Nie no, zdecydowanie, słuchajcie, muszę iść do Idola albo jakieś X Factor, mam talent, no, no po prostu. No. So, teraz słuchajcie. Mamy... Właściwie mieliśmy wskazywać w czasie śpiewania, ale piosenka była tak fajna, że szkoda wskazywać. Więc powtórzmy te wyrazy wszystkie. Text your friend. Ride your bike. Do your homework. Read a book. Call your grandma. Watch T V. I koniec. Play the piano nie było. Jeny, nie grają na pianinie, jak tak można, no. Okej, i teraz z gwiazdką. A star means difficult, ale dacie radę. Look, point and read. Right. I uwaga, słuchajcie. Musimy połączyć nazwy czynności z odpowiednimi przedmiotami pokazanymi na rysunkach. Następnie zapisać zdania z wybranymi wyrażeniami w zeszycie, ale to sobie odpuścimy, zrobimy tylko to właśnie na naszej tablicy. I teraz co można ride, co można play, kogo można call i co można win. Ok. Ride a bicycle, ride a skateboard. Play chess, play the piano. Call grandma, call friends. Win a race, win a board game. No oczywiście telewizor też można wygrać właściwie, słuchajcie. Ale jednak y, autorzy podręcznika stwierdzili, że to właśnie te odpowiedzi będą prawidłowe, ale ja wam powiem, że jak ktoś dzwoni do drzewa, bo na przykład no, dzwonić do drzewa można, ale drzewo raczej nie odbierze, nie? Chyba że jest się na przykład w opowieściach z Narni, tam, tam drzewa trochę gadały jakby. Albo na przykład Yy, no jeździć na książce to się nie da, ale wygrać telewizor jak najbardziej. Ok, so close your book. Nie będzie już potrzebna. And now it's time for our Grey Books. Grey Books. Zeszyt ćwiczeń. It's page eighty-seven. No i mamy do zrobienia siedem zadań. O, no, nie umiem liczyć, jednak pięć. Sprawdzę, czy na pewno się nagrywa. Dobra. Ale wszystkich chyba raczej nie zdążymy, nie szkodzi. Uzupełnij zdania wyrazami z ramki, posłuchaj nagrania i sprawdź odpowiedzi. Dopasuj obrazki do tekstów, wpisując właściwe numery w okienka. Więc tu będzie trzeba jeszcze numery, słuchajcie, podać. O jaki tekst chodzi. Zobaczymy, czy tu tak jest. Tak, dobra. Mike, Mike. My bike is... Hmm, I win races. Jak myślicie, jaki jest rower, gdy wygrywa się wyścigi? Of course that it is fast. My bike is fast. I win races. And what number is it? It is number one here. Okay. My bike is, hmm, I don't win, hmm, so my bike is slow. I don't win races. Nie wygrywam wyścigów, bo mam wolny rower, słuchajcie. And this is number two. Ok. O, muszę jeszcze tak. Więc ten rower taki jakiś koślawy jest, dlatego mnie wygrywa. To bardziej nie slow, tylko old, stary. Dobra. Trzecie. My coś tam is fast. Jaki tu mamy jeszcze sprzęt? Jak myślicie? My skateboard is fast. I, jeżeli jest szybka, to I win races. And fast skateboard is here. It's number three. And the last one, my skateboard is slow. I don't win races. And it has got number four here. Mhm. Ale jeszcze posłuchamy tego nagrania, by się upewnić.
Unit six, Lesson two, three. Listen and chant.
Mhm.
My bike is fast.
My bike is fast.
I win races. I win races. My bike is slow. My bike is slow. I don't win races. I don't win races. My skateboard's fast. My skateboard's fast.
I win races. I win races.
My skateboard's slow. My skateboard's slow. I don't win races. I don't win races.
Okay. So we are amazing, guys. And now page eighty-eight, and we have got unit six free time. Number three, this is the third lesson of this unit, My Weekend. Obejrzyj zdjęcia i uzupełnij wyrażenia właściwymi słowami z ramki. So, do. What can we do? Ja, słuchajcie, z wami zapisuję. What can we do with these things? We can do homework. Okay. Call. Call. Who can we call? Call grandma. Play the, what is it? Piano. Słuchajcie, tu jest błąd, dlatego że pamiętajcie, że grać na jakimś instrumencie to zawsze będzie między play a instrumentem słówko the. Play the piano, play the guitar, play the trumpet. Ok, and the last one, read a book. I tu też powinno być e-book, bo jakąś tam książkę. Ok. What time is it? Ojej, z wami to mi szybko tak leci ten czas. A ja jeszcze chciałem jakąś piosenkę, ale to chyba nie ma? Jest, jest nasza piosenka, słuchajcie, to fajne. Dobra. Zadanie drugie. Posłuchaj piosenki i ułóż wyrażenia w takiej kolejności, w jakiej je słyszysz. Więc jak usłyszycie wyrażenie, wpisujecie jedynkę. Później y, usłyszycie drugie, wpisujecie dwójkę. Najpierw posłuchamy, wpiszecie, a wtedy sprawdźcie ze mną. Wpisz w kratki cyfry, następnie opowiedz, co ty robisz codziennie. To będziecie musieli opowiedzieć w domu komuś. Mm, mhm. Dobra, uwaga. Lecimy.
Unit six, Lesson three. three. Listen, point and sing. I do a lot of things every day, every day. I do a lot of things every day. Do you do them too? Do you text your friend every day?
Yes, I do. Yes, I do.
Do you ride your bike every day?
No, I don't. No, I don't.
I do a lot of things every day, every day. I do a lot of things every day. Do you do them too? Do you do your homework every day?
Yes, I do. Yes, I do.
Do you read a book every day?
No, I don't.
No, I don't.
No, I don't.
No, I don't.
I do a lot of things at the weekend, at the weekend. I do a lot of things at the weekend. Do you do them too? Do you call your grandma at the weekend?
Yes, I do. Yes, I do.
Do you watch T V at the weekend?
No, I don't. No, I don't.
Słuchajcie, autografy rozdaję dopiero w weekend. Można kontaktować się z moim menadżerem. <laughs> So, number one was text your friend. Number two was ride your bike. Number three was do your homework. Number four was read a book. Number five was call your grandma. And the last one, number six was watch T V. Chyba że źle zapisałem. Yes, brawo! I teraz mamy, słuchajcie, napisać jeszcze, yy, powiedzieć jeszcze, co robicie codziennie. Więc każdy teraz wymyśla czynność i mówi. Codziennie oznacza every day, czyli I, ja, Um, pamiętajcie, że to your tutaj trzeba zamienić na my, bo my nie dzwonicie do twojego przyjaciela, czyli do mojego, tylko do swojego. Czyli ride my bike, text my friend, do my homework, call my grandma. Więc każdy musi ułożyć jedno zdanie, co robi codziennie. I play computer games every day. Albo I visit my father every day. I feed my rabbit every day. Wystarczy jedno zdanie, powiedzcie to rodzicom, rodzinom, komukolwiek w domu. And this is it. This is the end of our lesson. Thank you for your attention. You can sing the song. Słuchajcie piosenki, jakbyście chcieli pośpiewać, to macie na płytach, o ile jeszcze te płyty istnieją. Bye, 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 bye. At the weekend.